Cześć dziewczyny, witam Was dzisiaj w moim kolejnym imprezowym wideo, dlatego że mamy karnawał, a ja mam weekend, wolny weekend dodam, co u mnie się bardzo rzadko zdarza i mogę sobie dzisiaj wyruszyć w miasto, wyruszyć na imprezę. Wybieram się, jak zwykle prawie, że ostatnio, do domówki, do domówki we Wrocławiu, gdzie dzisiaj gra mój rudzielec jako D J. Także dzisiaj sobie postanowiłam wykorzystać rzeczy, które już mam, częściowo które się super wpisują w karnawał i właśnie w takie imprezowe klimaty, dlatego mam na sobie spódnicę z Mohito, którą sobie wybrałam w ramach mojego ambasadorowania na portalu styl kropka p l i cekinową kopertówkę również z Mohito, dlatego tak jak ja mówiłam w wywiadzie moim sylwestrowym dla portalu Moje Miasto Wrocław, że cekiny nadają się idealnie właśnie na tą porę roku, właśnie na zimę i właśnie na imprezy, dlatego że super odbijają światło na balach, na klubach. Także tutaj dzisiaj będę właśnie ja sobie odbijać światełko w tej, w tej spódnicy, trzymając tą kopertówkę właśnie i spódnicę, kopertówka jest z Mohito. Do tego no, dobrałam sobie e, bluzkę, bluzkę z H and M-u. To jest moja nowa bluzka, którą pokazywałam na fejsie, dlatego że bardzo, bardzo się cieszyłam, że ją znalazłam i że ją sobie kupiłam, bo jest tak szaro, buro i ponuro na, na dworze, a ja mam teraz taką potrzebę e, kupienia sobie czegoś w kolorze, założenia czegoś w kolorze. Jak zobaczyłam tą bluzkę w H and M-ie, to sobie pomyślałam, kurczę, ale super, super po prostu to jest coś, co, co ja muszę teraz mieć, mnie ożywi i tutaj mi się właśnie idealnie dzisiaj e, imprezowo ta bluzeczka e, taka właśnie komponuje, a do tego postanowiłam zrobić sobie pudla. Także widzicie, jak wyglądam tutaj, e, moja fryzura. Jeszcze ją sobie cały czas poprawiam, żeby była jeszcze bardziej pudlowata, bo ja lubię tak od czasu do czasu sobie fryzurowo zaszaleć i myślę, że dzisiaj mi będzie naprawdę super w tych lokach i świetnie się w nich czuję. Taka się czuję, wyglądam trochę jak pudel, jak lew, ale właśnie ta fryzura pasuje do mojego temperamentu i bardzo mi odpowiada i po prostu ja sobie tutaj jeszcze możliwie sobie te włosy moje trochę napuszę, żeby one właśnie były takimi fajnymi, dużymi, pudlowatymi lokami. Także, jak już powiedziałam, bluzka z H and M-u, spódnica i kopertówka z Mohito, do tego szpilki z Prima Mody, moje nieśmiertelne szpilki, a jako dodatki, bo oczywiście nie mogło się obyć bez dodatków, znacie mnie, musi coś tam się błyszczeć jeszcze bardziej, to jest bransoletka z Versace dla H and M-u i pierścionek również z H and M-u. Także tak naprawdę, szczerze mówiąc, to jestem taka trochę dzisiaj H M-owa Mohito, ale jak widzicie, całość się właśnie prezentuje tak. A jeszcze o makijażu miałam powiedzieć, dlatego że jako makijaż sobie zrobiłam dzisiaj czarne kreski na oczy. Tak naprawdę zrobiłam sobie makijaż, który ja bardzo lubię, który robię sobie często, bo jest on dosyć prosty, bo sobie robię czarne kreski, takie ala lata sześćdziesiąte na oczach, takie kocie, kocie, kocie kreski i do tego czerwone usta. Także to jest, mi się ten makijaż robi łatwo, szybko i przyjemnie i też jest właśnie fajny efekt dzięki podkreślonym oczom i ustom, co mi dzisiaj również do stroju pasuje. Także ja, dziewczyny, wyglądam tak i co robię? Lecę na domówkę, a jeszcze powiem Wam, co zakładam sobie na wierzch, bo na wierzch zakładam sobie dzisiaj moje białe futerko. To znaczy, w sumie to zastanawiam się, czy je założyć, bo nie wiem, czy nie będzie mi zimno, jeżeli będzie kolejka przed klubem i będę musiała stać, To teraz już jest odrobinę zimniej, więc nie wiem, czy, czy po prostu nie zmarznę, ale nad nim się jeszcze zastanowię. W sumie dzisiaj to futerko by mi super pasowało, bo e, tak jak moja mama jak je zobaczyła, to powiedziała, że ono jest takie hollywoodzkie, także takie akurat na wieczorne wyjście. No ale mówię, pogoda jest jaka jest, więc jeszcze zobaczę, czy założę je, czy założę może jakieś coś cieplejszego, ale w każdym razie wybieram się tak, także lecę dziewczyny. Do zobaczenia w moim następnym filmie. Mam nadzieję, że Wy też się super bawicie na imprezach, na jakichś karnawałowych imprezach. Pa, pa!
I just can't get enough. I just can't get enough. You got me running like I'm Flojo. Something.